Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku takie krótkie podsumowanie projektu B L osiem inch, czyli ośmiocalowej artylerii haubicy bez napędu. Skala jeden do siedemdziesięciu dwóch. Udało mi się zdobyć wyróżnienie w, w festiwalu, konkursie modelarskim w Chełmży nie było przyznawanych miejsc, także wszystkie wyróżnione modele dostały po prostu wyróżnienia. Tak o, ten, w ten sposób powiem. To jest pierwszy model, który zdobył wyróżnienie. Drugi model, który wystawiałem, to był MiG piętnaście i on również zdobył wyróżnienie. Co ciekawe, co ciekawe MiG, czy nie było miejsc, tak? Nie było, nie, miejsca nie były punktowane, gdyby nie było pierwszego, drugiego, trzeciego, tylko po prostu były wyróżnione modele. Tych wyróżnień były trzy albo cztery, zależy, zależy od, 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 od kategorii. Także ze startu jestem bardzo zadowolony. Chciałem podziękować wszystkim, którzy, którzy sędziowali. Chciałem podziękować wszystkim sponsorom. Chciałem podziękować organizatorom przede wszystkim, którzy stanęli na wysokości zadania. W tym roku niestety nie mogłem być na integracji, którą bardzo <laughs> zawsze mile wspominam z poprzednich lat. Ale powiem Wam, że warto było pojechać, warto było odwiedzić Chełmżę w tym roku. Jeszcze raz podziękowania dla organizatorów za wspaniałą imprezę, za to, że poziom z roku na rok jest coraz, coraz wyższy. W przyszłym roku na pewno też się zjawię, na pewno też, też coś zbuduję. No niestety tak, ani B L-ki, ani Miga już nie będę mógł wystawić, bo zostały wyróżnione, więc tak to bywa w konkursach, że jeśli macie model, zbudujecie go, został wyróżniony, no to na przyszły rok trzeba zbudować niestety albo stety nowy. I, za ty, i co za tym idzie, zmusza nas to lub motywuje, wybierzcie sobie słowo, które Wam <laughs> bardziej odpowiada, do tego, żeby budować więcej fajnych, e, wspaniałych modeli. I podziękowania dla osób, z którymi się spotkałem, z którymi zdążyłem wymienić zdanie, który, z którymi zdążyłem podyskutować. Następny konkurs modelarski, na który się wybieram, to jest albo Łask, albo, albo, albo Włocławek. Na Włocławek gorąco wszystkich zapraszam, bo to generalnie bardzo blisko, bardzo blisko Inowrocławia, z którego pochodzę. Więc prawdopodobnie to będzie Włocławek. Do Łaska nie wiem, z tego względu, że wtedy zaczyna się rok szkolny i różne, różne dziwne rzeczy wtedy rodzice dzieci mają na głowie, więc, więc nie wiem, jak to wyjdzie. Dobra, to było takie krótkie podsumowanie. Postaram się jeszcze wrzucić filmy i zdjęcia z samego konkursu i do zobaczenia za rok, Chełmża.